Siema, z tej strony Laymon, to jest Full Mojo Rampage. E, Nie będę kłamał, e, gram w to pierwszy raz. E, Wiem o tej grze niewiele, wiem, że to jest takie połączenie Isaaca i Hadesa, w sensie jak, nie wiem za dużo o tej grze. Z tego co widziałem, to myślę, że jest to dobre porównanie. A tak. Yy, spróbujemy sobie zagrać w tą grę. Yy, potrzebowałem jakiegoś nowego roguelike'a. Yy, nie wiem, jaką maskę sobie wybrać, bo z tego co wiem, to postać jest tu tylko jedna i tylko ją customizujemy. Albo weźmiemy sobie tą pierwszą. Wybierz szpilki do wykorzystania w trakcie gry. A, nie mam żadnej. Okej. Nie masz wystarczającej liczby medali. Okej, okej, czyli są jakieś karty?
Okej, czyli to są jakieś zdolności. Pasywna. Radość Samediego. Zwiększ swój szał, zabijając przeciwników, wypełniając cały pasek szału, aby sam Baron Samedi przybył ci pomóc. Unik, czar. Zrób unik w kierunku poruszania się. Bomba voodoo. Wystrzel swoją bombę w kierunku kursora. Okej. Okay, co są nasze staty, życie, obrażenia, prędkość, prędkość ataku. Yy, zadanie, bo to w ogóle są jakieś różne questy do robienia. Ja, ja mówię, ja nie wiem za dużo o tej grze. Yy, nie przywołuj pod wpływem alkoholu. Baron Samedi wypił za dużo i otworzył portale na ciemną stronę. Twoim zadaniem jest naprawa sytuacji i zamknięcie portali. Jeżeli ci się to uda, zdobędziesz uznanie barona i coraz wie... i co więcej potężnego sojusznika, okej. Nie mam za dużo rzeczy do wyboru. Wchodzimy do gierki chyba. Wybierz poziom. Eee, Baron Samedi za dużo wypił i zostawił parę otwartych portali po nieudanym przywoływaniu. Twoim zadaniem jest naprawienie sytuacji, zamknięcie... A nieważne, to już... Nie, chwila, to jest coś innego. Jeżeli ci się to uda, zdobędziesz uznanie barona i co za tym idzie potężnego sojusznika. Odkryj każdy poziom, by wykonać zadanie i zebrać zasoby na każdą okazję. Czyli muszę przejść parę poziomów. Okej, przejdź tu. Yy, pojęcie... Chwila. To jest start, bo to jest poziom drugi. Okej, wejdź. Nie mam pojęcia, jak się steruje. Zamknij wszystkie portale. Na tym poziomie polega na zniszczeniu wszystkich portali. O, okej, w ten sposób się bije. Już mi się to podoba. Trochę wrażenie jak w Enter the Gungeon. Więc potem pewnie... Chwila, to znika? To chyba nie znika. Ale zbierajmy te monety. E. To jest jakaś skrzynka i więcej monet. Wow! Coś zdobyłem. Jakieś ulepszenie. Odkryto medal. Medal, zdobyłem swój pierwszy... Nie mam kiedy tego przeczytać. Zdobyłem swój pierwszy medal. Medal to unikatowe, okej, odblokowywanie, ale chwila. Yy, wyposażenie. Cza... Spacja, czyli zrobić unik. Prawym się czaruje. Różdżka Ouram. Obrażenia plus cztery. Ona mi się zużywa, prawda?
Ej, na razie, na razie mi się podoba, na razie jest fajnie. Okej, tu chyba mi wskazuje kierunek, w który powinienem iść. Tak, ona się zużywa z tego co widzę. Wow. Chwila, o, wow, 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 co to jest? Coś zebrałem. pięćdziesiąt procent twojego zdrowia. Jeszcze nie straciłem żadnego, na spokojnie. Mam dwadzieścia jeden monet, z którymi nie wiem co zrobić. Hej, nie wiem czy powinienem się ze, ze wszystkimi bić. No i skończyło mi się ulepszenie niestety. O, te kości też mogę niszczyć. Wow, nowy przeciwnik. Dostałem troszeczkę w twarz, ale tylko trochę. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ale dostałem na dziurę. Okej, trzeba dobrze dodżować i trzymać się na dystans. Okej, giń. Eee, tak, wypijmy to sobie, bo będzie źle. Nie wiem, czy niszczenie tego coś mi daje. Mam to, mam niszczyć, okej, mam w to strzelać. Po prostu wyłącz to. Mamy kolejny jakiś żeton do odblokowywania rzeczy. A to czym jest? Skorzystaj, aby odblokować nową szpilkę. Odblokowałeś nową maskę. Ponios-, podniosłeś mojo, zdobyłeś swoje pierwsze mojo. W niektóre da się wyposażyć, co daje przydatne magiczne właściwości. Można je także sprzedać. Okej. Spoko. Nie wiem, czy czas odgrywa jakąś istotną rolę w tej grze. Wydupiaj. Ty też. Tu jest jakieś wejście. Zniszcz wszystkich przeciwników. To jest przeciwnik? Nie wiem. Wybiję go na wszelki wypadek tak czy owak. Jak go pewnie za... Dobrze ci idzie, chłopcze. Coś zdobyłem? Jakieś wyposażenie. O, shit, dostałem. Powinienem walić uniki. Wow! Jak to się... Jak to się odbija. Trochę chore. Dobra, niszczmy ich.
Jest jakiś potężniejszy. I zostawia za sobą ślad taki toksyczny. Będę zbierał te monety, pewnie będę mógł za nie coś później kupić. Odszedłem za daleko i chyba inne... A nie. Zniknęły albo część z nich zniknęła. Chwila, o tym wyposażeniu miałem przeczytać. Prędkość ataku i prędkość, okej. Giń. Zakończyłem zadanie. Oh shit, odsuń się. Tam są jakieś monety. Chciałbym dowiedzieć się, co jest w tamtych drzwiach. Bo chyba wszyscy... Dobra, nie wybiłem wszystkich, ale... Czy jestem w stanie... Okej, coś tu jest. Lekki tytoń... Yy... Przywoła sojusznika kamikadze. Nie do końca tego potrzebuję. Tam widziałem jakiś znacznik. Chwila, ale tu są też... Czy ja muszę przeczyścić całe, powiedzmy, piętro? Mówiąc językiem Isaacowym. Kaplica. Wykonałeś swoje pierwsze zadanie. Strzałka pokaże ci drogę do wyjścia z tego poziomu. Jeżeli ci się nie spieszy, możesz przeszukać każdą zakamarek mapy, znaleźć, aby znaleźć sprzedawców, kapliczki i inne rzeczy, które mogłeś po drodze przegapić. Tu jest... A nie, tam jest wyjście stąd. E. Przybył mój ulubiony poszukiwacz przygód. Miło mi cię widzieć. Miałeś ciężką podróż, więc pozwól, że ci to wynagrodzę. Mam nadzieję, że ten potężny relikt ułatwi ci wykonanie zadania. Eee, tajemniczy... Szansa na trafienie krytyczne plus dwa procent, modyfikator leczenia plus dziesięć procent. Powiedzmy, że rozumiem. Zawsze przywrócę cię do pełnego zdrowia. Dziękuję. Okej, dobra, już jestem wypełniony. Um, wypełniony. Źle to brzmi troszeczkę. Ale okej, zdobyłem coś. To może jak będzie jakiś boss czy coś, sobie zbiorę. Może trafimy kiedyś tego kryta. Mamy tylko dwa procent, ale mimo wszystko fajnie by było. To zielone... Chwila, to, ziel... to zielone to może być H P. Teoretycznie już mnie tu gangbangują.
No mówię, troszkę delikatne podobieństwo do Hadesa, mimo że sam w Hadesa nigdy nie grałem. To widzę. Mam wystarczająco siły, żeby ci pomóc. No to jazda. To co to jest? Zaczyna się szał. O, nie zebrałem monet. Czyli one znikają mi jednak po czasie. Tu jest skrzynka. Otwórzmy ją, może znajdziemy coś lepszego. Wyjście jest trochę daleko mimo wszystko. Wow, wow, wow. Okej, powinienem chyba go jakoś unikać. Ja źle gram w tą grę, prawda? Wow, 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 o nie, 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 odsuń się. Okej, ty jesteś tym strzelającym, to jeszcze nie jest aż tak źle. Tu jest kolejna chyba kaplica. Pokaż te drzwi. A nie, ja wyszedłem. Ale to chyba git. Każdy Loa ma słabą stronę, picie jest moją. Okej, czyli mogę przejść tu. Mogę też przejść tu. Dobra, tu jest jakaś... A chwila, sprzedawca. Okej, czyli mamy ile? siedemdziesiąt sześć golda. Mogę z tobą pogadać? Ja przed chwilą mogłem. Witaj, podróżniku. Mogę sprzedawać obiekty, kiedy je wyrzucę. This could be useful. Szkoda, że nie, gra nie jest w pełni przetłumaczona, no ale trudno. Szansa na blok, obrażenia od zaklęć jeden. Wywa, wydupie. Okej, to jest niesatysfakcjonujące. Chyba nie potrzebuję nic, więc mogę przejść tutaj. A będę mógł się tu wrócić? Nie, tu już byłem. Okej, no, no nie zauważyłem nic ciekawego. Muszę zamknąć wszystkie portale.
No, muszę powiedzieć, że naprawdę gra mi się podo... O Jezus Maryja, ale dostałem... Tak, to mnie leczy, okej, czyli mam takiego jakby lifesteala. Takiego jakby, to są kamikadze. Od niego po prostu muszę trzymać się na dystans. Oj, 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 was się dużo zaczyna robić. Nie podoba mi się to. Ani trochę. Dobra, czar. Ja cię kręcę. Dobrze ci idzie, chłopcze. Nie, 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 nie idzie mi dobrze. Gincie healerami. Dobra, lekki unik. Jest nie najlepiej. Chwila, tu była skrzynka chyba, tak. Której nie zauważyłem. Więcej tych monet. Na razie nie idzie najgorzej. W sensie, wiecie, zawsze mogłoby być lepiej, ale... Dropnij ktoś leczenie, proszę. Błagam. Jest nie najlepiej. W tę stronę muszę iść, tu jest portal. O, dropnął coś. Znaleziono nowy przedmiot. Okej, mogę mieć jedno wyposażenie więcej. O cholera jasna. Dobra, myślę, że to czas na szał. Okej, odsuwam się. Nie, nie mogę. Cooldown mi się skończył. Jasna cholera. Umarłem, ale zdobyłem wystarczającego doświadczenia, aby podnieść swój poziom. Mogę przejść do menu, by stać się potężniejszym. Wyjdź. Czy mogę teraz się ulepszyć teoretycznie? Okej, drugiego questa nie mogę. Okej, czyli... Przeszedłem jeden poziom. Osiągnąłeś nowy poziom. Możesz teraz polepszyć jedną z twoich podstawowych cech. Możesz teraz brać dodatkową szpilkę. Wydaje mi się, że chcę bić trochę więcej.
A, albo życie? Nie no, obrażenia mi się wydaje. dwadzieścia obrażeń, dobra, trochę więcej mamy już tego. Mam tylko jedną szpilę, tak, tylko jedną. Dodatkowe miejsce w ekwipunku. Zróbmy to w takim razie. Odkrywa, odkrywaj świat. Tu potrzebuję dziesięć medali, żeby odblokować jedną z tych kart slash jakichś zdolności, czy innych sojuszników. Nie no, spróbujmy przejść jeszcze jeden poziom, bez przesady. A muszę to od początku przejść. No dobra, jak tak, to chyba, chyba kończę ten odcinek, bo nie ma co... Nie ma co przedłużać, już to widzieliśmy. Możecie napisać, co sądzicie o tej grze. Mi gra się fajnie, przyjemnie, gra nie jest za trudna, taka fajna na wychillowanie. Przypomina mi Enter the Gungeon, które kiedyś też nagrywałem. Już się skończyłem, więc nie mam co tam przechodzić, więc już raczej na kontynuację nie ma co liczyć na kanale, ale to tyle. Piszcie, co sądzicie. No i co, na razie.